Witam wszystkich serdecznie. Teraz, znaczy właśnie widzicie świetną powtórkę, moim zdaniem ta bitwa Wam się na pewno spodoba, mi się bardzo spodobała, na bardzo mobilnym czołgu ciężkim radzieckim, czyli Obiekt dwieście siedemdziesiąt siedem <clears throat> na mapie Ruinberg. No i gracz o niku Savik is Great Again właśnie rusza do bitwy tym czołgiem. Cześć Savik.
Cześć Faja, witam was wszystkich.
W zasadzie czołgi mobilne, ciężkie, no jest W Z K mobilna, no obiekt dwieście sześćdziesiąt, ale to nie jest drzewkowy czołg, no i obiekt dwieście siedemdziesiąt siedem chyba jest mobilniejszy niż W Z K, nie?
To znaczy nie wiem, bo W Z-ki nie posiadam, ale no obiekt ten jest mobilnym czołgiem strasznie.
Mhm. Ruszyłeś na Ruinbergu w taką, można powiedzieć, uliczkę, gdzie no na początku trochę ryzykownie, no i dostałeś jeden strzał, ale w tej chwili już schowany kadłub, bo chyba właśnie ten kadłub to jest największa bolączka tego czołgu, bo wieża raczej przyjmuje sporo, nie?
Wieża przyjmuje sporo, natomiast no w kadłub często mi właśnie Amorak wchodził. Za, nie wiem, jak grałem tą bitwę, to miałem może rozegranych dwadzieścia, dwadzieścia bitew na tym czołgu. Powiedzmy, jeszcze nie, nie wiedziałem po prostu, jaki on jest i jaki jest do, czy jest dobry, czy jest zły.
Mhm.
No i po prostu no... No i powiedzmy, zagrałem zwykłą bitwę, nie? To była taka typowa bitwa na, na zakończenie dnia.
Czyli tak, mobilność to jest chyba największa zaleta tego pojazdu, ale myślę, że działo również na zwykłych pociskach dwieście sześćdziesiąt pięć penetracji, czyli nie jest tak z, z I S M siedem, że trzeba wozić kupę golda, ale no trochę tego golda też trzeba wozić, wiadomo.
Dokładnie.
To może powiedz właśnie o tym pomyśle na tą bitwę, dlaczego akurat tą miejscówkę wybrałeś na tą bitwę spotkaniową?
Wybrałem środek, bo zobaczyłem, że dużo czołgów przeciwnika jedzie na, na, na linię dziewięć zero i chciałem ich po prostu ostrzelać z boku i nie spodziewałem się, że moje miasto, to, moje miasto tak szybko padnie i no teraz się wycofam za nasyp i będę po prostu farmił to, to co będzie wyjeżdżać.
Mhm. Sporo czołgów jest już przy kapie. Tu już Tortojsik wyskoczył. No na początku strzelasz ze zwykłych apeków. Zobaczymy, czy ten pancerz... No!
Tutaj będę miał sporo problemów z tym Tortoisem, jak będzie, jak będzie można zauważyć, ale, ale potem jakoś sobie poradzimy.
Mhm. No, Tortojsik się chowa.
Próbuję w ten właz właśnie przycelować, ale wiem, że to nie wejdzie, więc przełączam na Golda i będę, i będę próbował go klepać jakoś po tym właśnie tutaj z tej z prawej strony, nie wiem jak to się nazywa, z prawej strony działa.
Mhm.
No ale też nie wszystko wchodzi.
No tak, jak widać, czasami na to działo nie lecą pociski po prostu tam, gdzie się chce, celuje gdzie indziej i, i leci gdzie indziej, no ale no co, jak w każdym czołgu.
Mhm. Jakbyś mógł swoimi słowami właśnie powiedzieć coś o tym pojeździe, yy, czyli to, co powiedziałem, to wszystko, czy jeszcze coś byś tam dodał, czyli główne zalety twoim zdaniem obiekta dwieście siedemdziesiąt siedem i wady.
Yy, Główną zaletą, którą zauważyłem od razu, to jest mobilność, gdzie jadę szybciej niż niektóre medy w grze. To mnie zszokowało w pierwszej bitwie. Plusem na pewno jest działo też, ta penetracja na zwykłym, bo jak mam I S A siódmego, no to <laughs> to jest taka przepaść, że to jest nie do opisania. No a minusami, no minusami no to mi pada często jakoś a, tak dziwnie amorak, nie wiem, tak po prostu z, od przodu mi strzelają i mam amoraka. No i w sumie no, nie zauważyłem więcej wad, bo jak mówię, mam trzydzieści bitew rozegranych na tym czołgu, nie?
Mhm. W tej chwili, jak widać, już zbliża się skapowanie bazy. Ruszyłeś na I S A siedem.
Tak, no. Ruszyłem na I S A siedem, bo chciałem wyjechać z drugiej strony po prostu i w dupę zbić, zbić kapa za wszelką cenę. Wiedziałem, że zdążę tutaj. Znaczy no w tym momencie jeszcze nawet nie wiedziałem o tym, czy zdążę, czy nie.
Mhm.
Ale na szczęście mój sojusznik zbił kapa. I teraz ja próbuję zbić, zbić po prostu kapa, no. Więc zbiłem obiekta i już, już wiedziałem, że sytuacja jest opanowana w tym momencie przez kapę.
No i... Mhm. Chociaż y, oczywiście y, pojazdy zaczynają y, ruszać w twoim kierunku. Jakby mm, wszyscy ruszyli, no to byłoby ciężko.
No jakby wszyscy ruszyli, to już by mnie nie było, ale zauważyłem właśnie, że obiekt siedemset cztery mnie całkowicie olał. I tylko właśnie ten dwa pięć siedem na mnie ruszył, więc postanowiłem go, go wykończyć, bo wiedziałem, że mam wystarczającą ilość czasu i potem zająć się resztą.
Mhm.
Tutaj tak dla pewności dobijam tego siedemset cztery, bo nie chciałbym dostać pestki na nie wiem tam za ile, za siedemset pięćdziesiąt bodajże. Teraz chcę na spokojnie się zająć dwa pięć siedem, bo widziałem, że on też z haeków strzela.
No właśnie widzę.
Także tak, tak zbytnio się nie przejmowałem tym, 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 tym graczem.
<laughs> No być może nie, nie zna słabych punktów tego czołgu.
Możliwe. I też właśnie w tym momencie bałem się, bo wiedziałem, że żeby wychylić się na tamte pojazdy, będę musiał pokazać się dla linii tam, tam gdzie Progetto jest w tym momencie, na linii K siedem.
<laughs>
A nie, w tym momencie nie widziałem jeszcze, gdzie jest lodówka. I bałem się po prostu wychylić, żeby nie stracić całego H P, no ale, ale trzeba było się powychylać, no żeby, żeby ich po prostu podobijać wszystkich. Bo wiedziałem, że Emil jeden jak padnie, to nie będzie miał kto zwracać jakby na siebie uwagi, nie?
Mhm.
W tym momencie właśnie on padł. Wiedziałem, że skoro lodówka nie jest jeszcze wyspotowana, no to musi być gdzieś w rejonie K zero, w tych okolicach. Więc postanowiłem ruszyć tutaj na te pojazdy. Dobijam, dobijam polskiego pięćdziesiąt trzy T P. I zostaje Tortoris. Tutaj bardzo fartowna sytuacja, ponieważ nie trafił. A co, co w końcówce zobaczymy, może, mogło kosztować życie.
Mhm.
No i teraz co? No, ruszam. Chciałem przejechać tam do okienek na K, K bodajże sześć. I chciałem po prostu sfarmić lodówkę, bo nie wiedziałem, gdzie ona jest. Myślałem, teraz mi przeszło gdzieś tak przez myśl w tym momencie bitwy, że może być może na awku. Ale jak się potem okaże, no nie była na awku.
Jak widzicie,
Wiem, że sojusznicy umierają, więc muszę się spieszyć.
mhm. Bardzo łatwo osiąga prędkość ponad pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i zobaczymy.
No i w tym momencie kolejna fartowna sytuacja. Zaraz zobaczymy.
No, strzelaj lodówka. No!
Lodówka nie trafia.
<laughs> Trafia w ziemię.
Tak.
Ale ty też nie trafiłeś w lodówkę.
Tak. Ja się wystraszyłem, dlatego tak szybko strzeliłem. I teraz próbowałem załadować H E K, ale zorientowałem się, że ona się schowa, dlatego teraz jak będziemy mogli zobaczyć, wyjadę, wychylę się.
Mhm.
No i nie uda się niestety strzelić w lodówkę, więc przełączam na apeki i wjeżdżam z powrotem w miasto.
Mhm. No i zostałeś sam na trzy pojazdy.
W tym momencie zostałem sam.
Panterka ósmego tieru, obiekt czterysta trzydzieści, no i ta mm, najgroźniejsza lodóweczka.
Tak, widzę właśnie, że obiekt rusza w kierunku lodówki, czyli te, na wjazd do miasta, więc spróbuję podjechać i go skończyć. Bezpiecznie się wychylam, bo nie wiem, czy lodówka tędy nie pojedzie.
No i mamy, no ten strzał,
Ten strzał był fartowny strasznie. Nie będę mówił.
no, biorąc pod uwagę celność tego działa zero trzydzieści osiem, no to
Tak. Tutaj przełączyłem pociski na H E K. Pomyślałem, że lodówka po prostu zaraz na mnie wyjedzie. Nie strzelam, zaraz przeładuję na apeki z powrotem. A, jest.
a jest lodówka.
Jest lodówka, dostaję za sześćset. Tutaj wiem, że lodówka ładuje długo, więc skontuję się do Pantery. Pantera strzeli, jeszcze raz bodajże. O, i teraz za wszelką cenę chciałem dobić lodówkę w tym momencie. Powiedziałem, że z Panterą nie będę miał takiego problemu.
No tylko że lodówka już powoli powinna mieć koniec ładowania.
Tak, powinna mieć, powinna mieć pestkę właśnie, o to chodzi. Tutaj dobiłem lodówkę i od razu side scrap tyłem.
Ale na szczęście.
No i w tym momencie dopiero zobaczyłem, ile mam obrażeń. W tym momencie bitwy.
Czyli już jest ponad dziesięć tysięcy. No i Panterka <clears throat> poczuła jednak to, że przewagę w tej chwili już ty posiadasz. No i zobaczymy. Oj!
No i tu niestety nie trafiłem, trochę będziemy ją gonić.
No mogłeś, mogłeś tutaj bardziej przycelować.
Tak, tak, no.
Jak wiadomo, Panterka jest mobilniejszym czołgiem niż obiekt dwieście siedemdziesiąt siedem. Yy, ma większą prędkość maksymalną i yy, też bardzo dobry silnik. No zobaczymy, czy się uda. W normalnym wypadku ta Panterka <clears throat> mogłaby spokojnie gdzieś tam uciekać yy, przed czołgiem ciężkim, no ale obiekt dwieście siedemdziesiąt siedem jest, no nie wiem, czy wśród dziesiątotierowych czołgów ciężkich, no może sto trzynaście jest mobilniejsza.
No nie wiem, bo nie mam niestety Chińczyków.
Aha.
Ale to jest najbardziej mobilny czołg, jakim grałem do tej pory z Heavy.
No i podniesiona lufa w geście triumfu.
Tak.
No i tak się zastanawiam, czy...
I chciałem jeszcze właśnie dopowiedzieć, tam jak była w mieście akcja, kiedy zbijałem kapa.
No.
Zrezygnowałem ze strzału w obiekta dwa, kolejnego dwa pięć siedem bodajże, on miał sześćdziesiąt H P, gdybym go dobił, to mógłbym zrobić pula.
No właśnie.
Potem go, bo potem go chyba dobili, albo ja go dobiłem, już nie pamiętam tego, ale, ale wiem, że była szansa na pula, bo zrezygnowałem właśnie z jakiegoś fraga na, na rzecz damage'u, nie?
No czyli y, można powiedzieć y, prawie pół, dziesięć tysięcy pięćset dwadzieścia pięć y, obrażeń, tysiąc pięćset sześćdziesiąt cztery bazowego expa, no i prawie cztery tysiące zablokowane na pancerz. Y, no prawdopodobnie y, dlatego, że rzuciło cię też na ósme tiery, y, jednak ten pancerz potrafił y, sporo odbijać, ale należy się kontować y, i no jednak ten pancerz jak rzuci na same dychy, to w kadłub, no.
To już nie jest taki fajny, no, niestety.
No i tak ta bitwa wyglądała. Moim zdaniem yy, bardzo dobrze rozegrana bitwa. Yy, może da, dało się tak delikatnie zrobić to lepiej, ale yy, przez to byś miał mniej yy, obrażeń prawdopodobnie, czyli medal pula i delikatnie mniej yy, obrażeń.
Tak, no.
No i cóż, yy, taka piękna bitewka. Oczywiście, <clears throat> co, jak Wam się podoba obiekt dwieście siedemdziesiąt siedem, no to możecie napisać, czy Wam się ta bitwa podobała również. Ja bardzo dziękuję za pokazanie bitewki. Nie pytałem się o nick, ponieważ występowałeś już u mnie dwukrotnie w jubileuszowych bitwach.
Dziękuję ci również.
Jakiś nowy jubileusz się zbliża?
Wiesz co, na razie gram tak jak gram. Nie wiem, zobaczymy. Jak będę miał, jak będę blisko trzydziestu tysięcy, na pewno się zgłoszę.
Dobra, no to wszystko. Nie wiem, może chciałbyś kogoś pozdrowić?
A pozdrawiam Bunersa i całą społeczność T D S T.
Również yy, pozdrawiam, dziękuję za uwagę i do zobaczenia.
Na razie, cześć.